Mamy śnieg, panele fotowoltaiczne przysypane. Delikatnie pada, ale zsuniemy ten śnieg. Zobaczymy, jaka będzie produkcja. Godzina jest godzina dwunasta trzydzieści. No i odśnieżone. Fajny śnieg pada, taki ładny. Taki, taka gwiazdeczka. Trochę przysypało wejście. Ugh. No i mamy ładowanie dwieście dwadzieścia watów. dwa i pół kilowata instalacja. Czy to jest mało? Nie, no nie, to nie jest mało. Ponieważ mamy tutaj zasilanie z tego i jeszcze jednocześnie delikatnie ładujemy magazyn energii, który jest tutaj. Magazyn energii ładujemy mm, osiemdziesiąt siedem watów teraz jest, czyli jeden przecinek osiemdziesiąt cztery ampera, napięcie czterdzieści siedem voltów. A tak to wygląda w aplikacji. dwieście szesnaście watów z paneli i sto trzydzieści trzy w baterię. Ładowanie.